Gdy w pokoju wyrośnie choinka,
Łańcuszkami, bombkami zaświeci, to znaczy, że już święta, że już blisko kolęda, że Mikołaj przyjedzie do dzieci. Hej, kolęda, kolęda. Gdy opłatek już leży na stole, pierwsza gwiazdka zabłyśnie na niebie, to znaczy, że już święta, że już blisko kolęda, że Mikołaj przyjedzie do dzieci. Hej, kolęda, kolęda. Gdy upieką się słodkie makowce i głos dzwonka z daleka zawoła, to znaczy, że już święta, że już blisko kolęda, że już domem stoi Mikołaj. Hej, kolęda, kolęda. Zielona choineczko, pachnąca igielkami, posłuchaj proszę nas, posłuchaj proszę nas, kolendę ci zagramy. Posłuchaj proszę nas, posłuchaj proszę nas, kolendę ci zagramy. O mały Jezusiku, co w żłobie sobie leży, zagramy dzisiaj ci, zagramy dzisiaj ci, tak jak to się należy. Zagramy dzisiaj ci, zagramy dzisiaj ci, tak jak to się należy. O Maryi Panience i o Józefie Świętym zagrają dzisiaj ci, Zagrają dzisiaj ci wesołe instrumenty. I chórek cały. Zagrają dzisiaj ci, zagrają dzisiaj ci wesołe instrumenty. O królach i Herodzie kolędę ci zagramy, a ty nam zaświecisz, a ty nam zaświecisz swoimi lampeczkami. A ty nam zaświecisz, a ty nam zaświecisz swoimi lampeczkami. Na wigilijnym stole, ubranym od rana, haftowana serweta, świąteczna porcelana. Przy wigilijnym stole siądziemy wszyscy w rzędzie, a jedno miejsce wolne dla tego, co przybędzie. Przy wigilijnym stole, kiedy gwiazdka zaświeci, usiądą tata, mama, usiądą także dzieci. Na wigilijny wieczór, jak powiedziała mama, zaprosimy tę panią, która jest w domu sama. Wokół jasnej choinki usiądźmy wszyscy w kole, ludzie są sobie bliscy przy wigilijnym stole.
I duże.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Lilaj, lilaj. Lilaj, lilaj. Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, laj, li, laj. Li, laj, li, laj. Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu. Pomóż radości wielkiej sercu memu. O, li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. O, li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Li, laj, li, li, laj. Li, laj, li, laj. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej Radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Nie muszę mieć pretekstu, by śpiewać bluesa dla Jezusa. O nie! Nie muszę mieć pretekstu, by śpiewać bluesa dla Jezusa. Antek. O nie! On godzien chwały jest każdego dnia. On godzien chwały jest. Antek. On godzien chwały jest każdego dnia. On godzien chwały jest. Nie muszę mieć pretekstu, by klaskać bluesa dla Jezusa. O nie! Nie muszę mieć pretekstu, by klaskać bluesa dla Jezusa. O nie! On godzien chwały jest każdego dnia. On godzien chwały jest. On godzien chwały jest każdego dnia. On godzien chwały jest. Nie muszę mieć pretekstu, by tańczyć bluesa dla Jezusa. O nie! Nie muszę mieć pretekstu, by tańczyć bluesa dla Jezusa. O nie! On godzien chwały jest każdego dnia. On godzien chwały jest. On godzien chwały jest każdego dnia. On godzien chwały jest. Antek. Gdy się Chrystus rodzi i na świat Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria! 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 In Excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria! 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 In excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria! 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 In excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria! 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 In excelsis Deo.
Wigilia. Miły nastrój już panuje, wigilijny potraw sporo. Mama w kuchni wciąż gotuje, zapach się roznosi wkoło. Biały obrus już na stole, są nakrycia, piękne świece. Usiądziecie i opłatkiem wspólnie dzielić się będziecie. Ach, jak pachnie w całym domu, ciastem, karpiem i grzybami. Stół obficie zastawiony świątecznymi potrawami. W jednym garnku zupa z grzybów nazbierany latem w lesie. Tu na kompot suche śliwki, na patelni karp się piecze.